Ewa i Łukasz, kierowcy tira. Podwójna obsada to ich praca i miłość. Kursują do Maroka przez kraje i miasta. Życie na trasie to ich wielka pasja. Dzień rozpoczyna się, kiedy wschodzi słońce. Kawa się parzy, a tir rusza w drogę. Ewa i Łukasz razem na trasie przez kraje i miasta. To ich codzienne życie.
Hej, witajcie w nowym odcinku. My właśnie jesteśmy w drodze do Austrii. Tam będziemy się pakować i naczepę z towarem będziemy oddawać koledze z naszej firmy. Także zapraszamy, zaczynamy. I zatrzymaliśmy się na podmiankę kart. Od razu skorzystamy z toalety i może uda nam się kupić pieczywo. Wzięliśmy kupony. Fajna stacja, taka... Nie byliśmy jeszcze na niej, jakaś taka wydaje mi się nowoczesna. Taka podobna... We Francji byliśmy w podobnej chyba, nie? Takiej przestrzennej bardziej, o. No, zdecydowanie. Kabiny jak w jakimś labiryncie. Pierwszy raz w ogóle jestem w takiej toalecie. Jak w jakimś filmie, serio.
Winter time, white everywhere. The world becomes black and white. We drive ahead, admiring the works of winter. The views
I słuchajcie, jesteśmy na miejscu, dojechaliśmy. Piękne widoki mijaliśmy po drodze. Pierwszy raz jesteśmy tutaj na tej firmie. Idziemy do portierni. Tu jest taki napis portiernia. Portier. Dawno nie słyszałam tego wyrazu. Portiernia, ale tak, jest coś takiego. Okej, to wychodzimy. I tyle z załadunku, ponieważ musimy przybyć tu, tutaj jutro o godzinie szóstej. Pan na portierni powiedział, że, że mm, tak, będzie załadunek, ale jutro six A M. Więc jedziemy szukać jakiegoś parkingu i oczywiście zjawimy się tutaj o szóstej rano. No i tyle. Nigdy nie zwróciłam uwagi na nazwę, słuchajcie, sklepu Aldi w Austrii. Nie wiem, czy będzie widać. Hofer. Nie wiedziałam o tym. <laughs> I jesteśmy na parkingu. Parking pusty, jest sporo miejsc. Jutro jeszcze musimy odwiedzić myjnię.
O, super. Dużo ciężarówek z Polski. Mhm. No, stajemy. Mamy podjechać pod biuro, bo jesteśmy dziesięć minut wcześniej i tam już się udać z numerami referencyjnymi. I jesteśmy już pod biurem. Zlokalizowaliśmy je. Także mapka dobra, czytelna. Wybiła szósta. Minutkę odczekaliśmy, żebyśmy nie byli takimi, żeby nie było, że jesteśmy takimi, wiecie, natrętami, że punkt... Nie, nie jesteśmy. Okej, tu coś. Panie siedzą w biurze. Tu jest office, dobra, napis. I mamy ustawić się pod rampę numer pięć. I znowu maszyna podaje napoje. Także znowu nowoczesny magazyn. Ale dzisiaj akurat y, troszeczkę szybciej. Tutaj są podawane te palety. Ja zaraz będę, zaraz wrócę do auta i zrobię nam śniadanie, bo tutaj spokojnie Łukaszek sam sobie poradzi. On to ma wprawę. A ja po prostu pójdę i przygotuję śniadanie, o.
We load, the load sets off into the world. Two drivers, one road, night wind, a common goal, tons in our hands. The truck is our home.
Słuchajcie, nawet ja działam, ale już nie ma czasu tego nagrywać. Zawsze mnie to śmieszy, jak ciężarówka wygląda dziwnie bez naczepy. Taka się robi malutka i taka, nie wiem, do niczego niepodobna. Taka sama kabinka. O, maleństwo takie, o. Także kolega się właśnie odpina z naczepy, zaraz będziemy my się podpinać i z powrotem lecimy na Austrię, ale już na inną firmę będziemy pakować towar do Maroko. Tam już raczej nic nie nagramy, bo nie można. Ale tak, jedziemy drugi raz właśnie spakować towar.
No my już spakowani. Wyjechaliśmy niedawno z firmy. Tak jak już tutaj Mysza wcześniej wspominała, nie mogliśmy nagrywać, więc no nic, nie mam materiału, że tak powiem, z załadunku. No ale towar na Maroko spakowany. Także super, nawet sprawnie nam poszło. To właśnie teraz Mysza się wzięła za, za robotę.
Kręcenie kółkiem.
Tak. Lecimy. Plan na dzisiaj mam taki, że chcemy dojechać do Niemiec. Po drodze jeszcze zaliczyć jakąś myjnię, bo auto jest w stanie opłakanym. Przez te śniegi tutaj odwilż rano, no masakra po prostu. No nie pojedziemy takim autem w ciepłe kraje. Znaczy może takie nie zasolonym, tak, może nie aż jakieś super ciepłe, ale w cieplejsze klimaty.
Zasolonym.
Bardzo się cieszymy, że tam lecimy, bo już dawno nas nie było w tych rewirach. No i co? I mówię, plan jest na taki, taki na dzisiaj, że chcemy dojechać do Niemiec, ogarnąć jeszcze w międzyczasie myjnię. Jeszcze musimy jakieś drobne zakupy zrobić po drodze. Gdzieś i to byłoby na tyle. Jutro e, po pauzie startujemy. Będziemy mieli kawał drogi do przejechania, więc, więc fajnie. Mega się cieszymy, że, że, że mamy taką fajną trasę. Póki co, bo wiadomo, jak to się, wszystko się jeszcze może zmienić, ale, ale, ale no fajnie, fajnie, cieszymy się bardzo. Więc co, póki co lecimy i podziwiamy widoki
Austriacki.
austriackie jeszcze, tak.
I moi drodzy, już jesteśmy w Niemczech, już przekroczyliśmy jakiś czas temu granicę, także cały czas jedziemy. Jeszcze parę ładnych godzin przed nami, ale czas, czas pracy, czas jazdy jeszcze dzisiaj nam na to spokojnie pozwala, także lecimy z tematem. No i co? No i, no i McDonald's. Ale naprawdę na tym wyjeździe było mało takiego jedzenia, także, także dzisiaj możemy sobie, słuchajcie, troszeczkę pozwolić. O, dzisiaj wjeżdża maczek. I już stanęliśmy. Słuchajcie, u nas to ostatnio chyba jakaś tradycja, że zajmujemy cały czas to samo miejsce. <laughs> Chyba trzeci raz w tej trasie yy, mamy właśnie Miejsce dosłownie jakby czekało na nas. No najważniejsze, słuchajcie, że jest, bo, bo minęliśmy już jeden parking, przejeżdżaliśmy właśnie wcześniej przez parking i tam już było naprawdę bardzo ciasno, nie było żadnego wolnego miejsca, więc fajnie, że chociaż mamy taką miejscówę na noc.
Cześć, witajcie kolejnego dnia. Jak widać, my już w drodze. No i z nowymi informacjami tak naprawdę. Bo jak wstaliśmy, to dostaliśmy od razu informację tutaj na nawigację, że zmiana planów, <laughs> co już nas nie dziwi, że jednak ten towar, który wieziemy na, na Maroko, przekazujemy innej załodze podwójnej, z racji tego, że tutaj dyspo wyliczyli, że istnieje duże ryzyko, że moglibyśmy się nie wyrobić czasowo z powrotem, więc bezpiecznie będzie, jeżeli ktoś inny to zawiezie. No i właśnie jedziemy na umówione miejsce. Tam będziemy zamieniali naczepy, zabieramy już spakowaną naczepę przez tą drugą załogę i będziemy lecieli bliżej naszej firmy, czyli, czyli zostajemy w Niemczech. Taki jest plan na teraz. Z jednej strony się cieszymy, z drugiej nie, bo wiadomo, dawno z nas nie było gdzieś w, w tamtych rewirach Hiszpania, Portugalia, Maroko, ale spokojnie, co wisi nie utonie, więc, więc lecimy zgodnie z teraz tym nowym planem. Zostało nam do podmiany jakieś czterdzieści parę kilometrów. Tam już na nas czekają, więc szybka zamianka i no i lecimy z tematem.
I'm ripping down the highway, yeah, I'm rolling fast. Got my leather jacket on, it's a rebel blast. Shouting to the world, hey, I'm here to stay. Gonna break the rules, gonna have my way.